Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj opowiem Wam historię. Historię, która nie jest nowa. Miałem takie przypadki. E, przypadek laptopa, który został oddany, już miałem takich kilka, jak powiedziałem, do jednego z większych youtuberów na polskim internecie, który zajmuje się naprawami i ten youtuber tego nie naprawiał. Odesłał jakby do firmy klienta, który, który, która, która po prostu współpracuje z danym youtuberem i naprawia takie sprzęty. Często tak youtuberzy niektórzy robią, ponieważ mają tyle tego, że po prostu nie obrabiają i robią tak jakby outsourcing. I od tej firmy akurat miałem już kilka laptopów i była kaszana. W tym nie wygląda to źle, ale zaraz Wam powiem, jaka jest historia. Jaki to laptop? Laptop oczywiście Acer. Acer Nitro A N pięćset siedemnaście kreska pięćdziesiąt jeden. Płyta jest wymontowana. Jaka jest historia? Laptop został zdiagnozowany. Został zdiagnozowany, został naprawiony. Uszkodzony był most P C H. Po tym wymianie tego mostka laptop podziałał trzy dni. Po trzech dniach klient znowu się zwrócił do tej firmy i ta firma wzięła oczywiście do diagnostyki tego laptopa i stwierdziła, że tym razem nie jest uszkodzony mostek, tylko uszkodzony jest procesor. Ja tą płytę pomierzyłem. Nie wynika z pomiarów jednoznacznie, że jest uszkodzony procesor. Jaki jest efekt? Po podłączeniu zasilania do laptopa, laptop się włącza i ładuje baterię. Włącza się i tyle. Tyle w temacie. Po podłączeniu do zasilacza serwisowego pobór mamy około trzystu miliamperów, który tam sobie chwilę pływa i potem znowu wskakuje na trzysta. Ale zauważyłem jedną rzecz, rzecz i pokażę Wam, co zauważyłem i co zrobię, żeby ożywić tą płytę. Aha, jeszcze jedno. Płytę pomierzyłem dokładnie. Cała lista sygnałów sprawdzona, power sequence sprawdzone i płyta dochodzi do punktu, kiedy ma, ma po prostu dać obraz, ma się włączyć. Ostatni sygnał main on i V R on są e, aktywne. Wszystkie gałęzie są zasilane, nie ma zasilania procesora. I jak już mówiłem wcześniej, zaraz Wam pokażę, co zauważyłem. Chcę pomóc mojemu tutaj widzowi, bo troszeczkę się wkurzył, bo ta firma po prostu go odbiła. Stwierdziła, że procesor uszkodzony, więc następne koszty pewnie i razem z mostkiem to pewnie Już czterozerowa suma na pewno. I zobaczcie, jak wygląda ta płyta. Ona nie wygląda źle. Wygląda, że mostek został prawidłowo wymieniony. A na rdzeniu procesora, na zasilaniu rdzenia procesora mamy niejednoznaczną rezystancję, słuchajcie. Bo to jest i siódemka dziesiątej czy dziewiątej generacji i tu może być nisko, ale nie może być za nisko. Są pewne widełki. Pomiar niskiej rezystancji, zobaczcie. To jest grafika zintegrowana w rdzeniu procesora i tutaj mamy cztery fazy. Patrzcie, mamy dwa trzy ohma. Tu mamy dwa trzy ohma. Tu mamy V C C I O albo V C C S A, dwadzieścia jeden ohmów. Tu może mamy jeden osiem, już nie pamiętam. Mamy poza zakresem. Tu fazę dla karty grafiki. Tu będzie nisko, bo to jest jakiś szesnaście sześćdziesiąt albo R T X, a tutaj mamy V-ramy karty grafiki, które są poukrywane pod tą pastą. I teraz gwóźdź programu. Zasilanie mostu. Tak, to jest zasilanie mostu, pięćdziesiąt ohmów, zobaczcie, czyli prawidłowo, bo mam jeszcze jedną podobną płytę z ubitym mostem, pięćdziesiąt cztery ohmy i ósma noga układu S P I, OK. I teraz pokażę Wam pobór prądu, jaka jest zależność poboru prądu od, od, od zastartowania, zasilania, y, rdzenia procesora. To zasilanie pojawia się tylko w pewnych okolicznościach. I teraz tak. Zmienię kadr i pokażę Wam, jak to wygląda na zasilaczu serwisowym. Zasilacz serwisowy przygotowany dwadzieścia woltów, pięć amperów. To jest dosyć prądożerna płyta. RAM jest zainstalowany, wtyczka od zasilacza. Podłączamy zasilanie. Minimalny pobór dwa miliampery, jeden miliamper. I teraz tak. Teraz próbujemy włączyć laptopa. Włączymy go sobie, stykając pierwszy i drugi pin. Power on. I patrzcie, jaki mamy pobór prądu. Mamy czterysta dziewięćdziesiąt pięć miliamperów, pięćset. Procesor się nie grzeje. Grafika się grzeje, mostek się grzeje. Tak? Mamy taką sytuację. Teraz Wam jeszcze przybliżę, żebyście widzieli, jaki tu mamy, jaki mamy pobór. pięćset szesnaście miliamperów i rośnie. Bo mostek się grzeje, rozgrzewa się grafika. To jest oczywiste. Dobra. I teraz wyłączę linię i popatrzcie, popatrzcie na to. Pamiętając o tym, że most był wymieniany, bo mo-, był tutaj problem z mostkiem. Włączam linię.
Chcę włączyć płytę, ale docisnę albo wygnę delikatnie płytę główną, podkładając taki gumowy pad, żeby płyta się po prostu delikatnie w mikronach tam z, z wygięła. Wciskam płytę. Nie zawsze to jest, ale czasami tak jest. Patrzcie. Włączam. Czekajcie, włączam płytę. Mamy pięćset sześćdziesiąt miliamperów. pięćset siedemdziesiąt i pływa. Widzicie? Delikatnie pływa. Już jest inaczej, trochę inaczej. Wyłączam linię i trzeba zrobić kilka prób. Zależy z którego rogu, ja już nie pamiętam teraz dokładnie. Patrzcie. Widzieliście, restart poleciał? Czyli ten róg. tysiąc, jeden przecinek trzy ampera, jeden przecinek cztery, procek się grzeje. Czyli ten róg coś tutaj nie domaga. Jeszcze raz spróbujemy to zrobić. Ja mam palucha brudnego od tego przeklętego fluxa. I jeszcze raz włączam, patrzcie. Widzicie? Restart i znowu pół ampera. Zupełnie inne zachowanie, czyli dociskając ten róg układu, czy delikatnie wyginając płytę, mamy zupełnie inne zachowanie, co daje mi powód sądzić, że tutaj jest jakiś inny problem. Nie procesor, tylko po prostu źle wlutowany most. Patrzcie, znowu jeden amper. Trzymając ten róg. I procesor startuje. Jest ciepły. Ale w tym momencie ta płyta się nie postuje. Dobra, wyłączam linię. I tak to wygląda. Co z tym mam zamiar zrobić? Słuchajcie. Zdemontuję most. Zakulujemy go od nowa albo znajdę inny most. S R czterdzieści to jest, S R czterdzieści W zdaje się. I zobaczymy po przykulowaniu, czy, czy laptop po prostu zacznie działać. Zobaczymy, czy miałem rację. Ja chcę się po prostu o tym przekonać. Jeżeli nie, to prawdopodobnie albo jest jakaś inna wada jeszcze, albo po prostu most sam w sobie ma wadę.
Płytę sobie przygotuję, zabezpieczę sobie to złącze klawiaturowe i te sloty RAM, bo one są dosyć blisko. Z drugiej strony nie ma co fananować. Słuchajcie, zrobię to nie taką metodą jak zawsze. Posłużę się moim nowym prehiterem. Podgrzeję płytę do stu osiemdziesięciu i z góry hotem sobie przygrzeję ten układ i delikatnie go ściągnę. Bo prawdopodobnie układ jest i tak na kulach z zawartością ołowiu. Czysta robota, ale chyba jest jakiś niedolód. Dobra, działamy. Płyta się grzeje. Mam ustawione sto czterdzieści stopni. Do stu czterdziestu dojdzie. Sprawdzę sobie temperaturę potem płyty i potem podjedziemy gdzieś do stu osiemdziesięciu. Przy stu osiemdziesięciu ustawię hota na dwieście pięćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt stopni i z góry będę tutaj grzał. Pensetką sobie ściągnę ten układ i on powinien ładnie odejść. Mam już sto piętnaście, sto osiemnaście. Czekamy, czekamy. Płyta musi się rozgrzać. Przynajmniej w dwóch fazach. Tu mam jeszcze taki pad i na tego pada będę kładł ten układ zdemontowany. Może sobie tu położę. Jaką mamy temperaturę? Mamy cały czas sto dwadzieścia, czyli ta temperatura się z tej strony nie podnosi za bardzo, a mam zadane sto czterdzieści. No dobrze. Podjadę teraz z temperaturą do stu osiemdziesięciu stopni i czekamy. W płycie mam już około stu czterdziestu stopni, przy czym zadaną mam sto osiemdziesiąt i w sumie można byłoby hota odpalić na upartego. Ja jeszcze chwilę poczekam. Dobra, chyba zaczniemy. Mamy sto czterdzieści, koło stu czterdziestu na płycie. No i grzeje. dwieście siedemdziesiąt stopni, sześćdziesiąt litrów wydmuch. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jeżeli tu jest lód ołowiowy, to powinno moment zejść. Słuchajcie, przerywam operację, ponieważ mam sto dziewięćdziesiąt stopni, a przy stu osiemdziesięciu pięciu tam, teraz mam mniej, ten układ powinien pływać. Mam podejrzenia, że ten układ jest postawiony na bezołowiu. Podkręcę jeszcze temperaturę prehitera. Zrobię jeszcze jedną małą próbę. Jak się nie uda, to płyta yy, zawędruje na rasową maszynę B G A Jowy, Jowy.
Nie, słuchajcie, tu jest, mamy do czynienia z bezołowiem, albo po prostu sprzęt został, e, został zrobiony tylko reflow. Takie mam podejrzenia. Patrzcie, mamy już sto trzydzieści stopni na poważnej maszynie B G A i zaraz uruchomię tak zwany reflow. No i zobaczymy, zobaczymy, czy przy stu osiemdziesięciu, stu dziewięćdziesięciu układ będzie pływał. Jeżeli nie będzie pływał, no to moje obawy się potwierdziły. Albo został zrobiony tylko reflow układu, chociaż wątpię, albo go posadzili na oryginalnych kulach bezołowiowych i jest jakiś niedolot. Zaraz to sprawdzimy. Zobaczcie, mamy sto dziewięćdziesiąt trzy stopnie. Czy układ pływa? Nie, nie pływa. Słuchajcie, to jest bezołów. Wrzucam górną grzałkę i niestety mamy układ na bezołowiu. I pewnie dlatego jest niedolót. No ciekawe. Mamy sto dziewięćdziesiąt pięć stopni na maszynie. Podjedziemy do dwustu dwudziestu, dwustu dwudziestu pięciu i zobaczymy, jak to pójdzie. Włączę wywiew, żeby się tu nie udusić. Żaden fluks nie wypływa spod układu. Dziwne, dziwne. dwieście dwadzieścia stopni. Układ ściągnięty. Dobra, wyłączam maszynę. Płyta trafiła na podgrzewacz Bakun. Rozgrzałem ją mniej więcej do stu trzydziestu stopni. I przy inspekcji jest jeden pad, który prawdopodobnie mógł nie łączyć. To jest ten pad. Zobaczcie. I tak się ładnie świeci. Reszta, zobaczcie, takie matowe kulki. To wszystko jest bez ołów. Mam nadzieję, że tu ścieżek nie było po, po poniszczonych padów. Ciężko coś stwierdzić, czy to jest po prostu reflow ktoś zrobił, czy coś. Ja to muszę wszystko pociągnąć cyną z zawartością ołowiu i wyczyścić, a układ zakulujemy jeszcze raz. Układ wygląda w miarę ok. Ładny, zielony, nieponiszczony. S R czterdzieści B. No dobrze, to działamy. Czyścimy to i zakuluję układ. Posadzimy układ jeszcze raz, zobaczymy, czy laptop wstanie.
Czyszczę teraz alkoholem resztki tego fluksa, tego lutowia. Tutaj w jednym miejscu zauważyłem, że jest po prostu solder maska zdrapana. Nie wiem, czy to mi się zdarzyło, czy to tak było. Trzeba to poprawić. A w którym miejscu? Pewnie widzicie, tutaj, nie? Tutaj trzeba zrobić małe, małą korektę. No i w sumie wyostrzę wam to. O. Trochę podświetlonka dam, bo nie miałem w ogóle podświetlenia, zobaczcie. Nie wygląda to źle. Jest całkiem nieźle z tą płytą. Trzeba skorygować tutaj dwie, trzy ścieżki, jeśli chodzi o tą solder maskę. Zaraz zabiorę się za układ. O, tutaj też mamy, zobaczcie. Też trzeba będzie skorygować to. I zobaczcie, układ wyczyściłem już z tego starego lutowia. No dobrze, dobrze. Tutaj jeszcze muszę doczyścić, zobaczcie. Po rogach coś jeszcze, ale spoko. Dobra, zaraz wyczyszczę te rogi i kulujemy układ. Rozpocznę teraz kulowanie układu. dwieście siedemdziesiąt stopni na hocie. pięćdziesiąt litrów wydmuch, a wydmuch zmniejszę do czterdziestu litrów. A wiecie dlaczego? Bo żeby te kulki się po prostu nie, nie powyskakiwały mi z tych otworków. zero trzydzieści dwa powinno być, dałem zero trzydzieści. Czekamy na rozpływ kulek. Może to trochę potrwać. Mamy dwieście osiemdziesiąt stopni, czterdzieści litrów. Jestem zwolennikiem tej metody, to znaczy grzania z sitem, bo potem nam się kulki nie połączą. Sito musi być w miarę dobrej jakości i chwilę to musi potrwać, zanim te kulki zaczną tutaj nam się osadzać, zanim się pasta zaktywuje, flux. Patrzcie, tu już ładnie wskakują. Widzicie? Fajnie to wygląda. A jak nam wskoczą, to będzie fajna sprawa. Wszystkie muszą być na miejscu.
Potem ściągnę sito i jeszcze raz sprawdzę, czy wszystko jest na miejscu. Dobra, chyba gotowe. Siedzą sobie na miejscach kuleczki. Płyta jest prawie gotowa w sumie do osadzenia nowego układu. Yy, co jeszcze? Układ, układ zakulowany kulkami zero trzydzieści, zero trzy w zasadzie. Tutaj mamy jakiś brud jeszcze. Czy to rysa? Brudzik. Dobra. Posmarujemy sobie tutaj płytę fluksem. Jaki fluks tu damy? Oczywiście naj, najczystszy, ale bardzo reaktywny. Future H F Wartorn. Wysmarujemy to pastą. Konkretnie. Też nie może być za dużo tego, tego fluksa, ponieważ mamy małe kuleczki, mamy kulki zero trzydzieści milimetra, gdzie fabrycznie były zero trzydzieści dwa. To są kulki z zawartością ołowiu, tak? Czyli takie, jakie powinny być. Tu wcześniej był bezołów. Nie wiem, czy, czy, czy poprzedni serwis nie wrzucił tego po prostu na bezołowiu. Ja zawsze przekolowuję układy, zanim posadzę je. Jest taka cienka warstwa fluksa wrzucona. No i pięknie, dobra. Teraz posmaruję układ i układ yy, wypozycjonuję i wszystko trafi na maszynę B G A. Płyta wylądowała na maszynie B G A. Mamy sto trzydzieści pięć stopni. Trzecia faza, fast reflow, czyli szybkie wygrzewanie do dolnej części płyty głównej, a potem dokończymy osadzanie układu górą. Mamy sto dziewięćdziesiąt sześć stopni. Włączyłem górę, czyli górną grzałkę. Układ pewnie już pływa, ale musimy dojechać do dwustu dwudziestu stopni. A dlaczego? Bo musi być pewny wlot. Ja sobie jeszcze sprawdzam dodatkowo moim pirometrem temperatury. Mamy roz-, rozstrzał dziesięć stopni, pięć stopni dziesięć. Zawsze warto to sprawdzić, bo czasami maszyna może przekłamywać. No i czekamy. Czekamy, aż się tutaj nam pięknie osadzi układzik. Teraz płyta wystygnie. Potem delikatne czyszczonko i zobaczymy, jak to wygląda. Czy faktycznie ten laptop się uruchomi. Płytę wmontowałem do kadłuba, założyłem chłodzenie. To oryginalne chłodzenie. I teraz tak. Nie jestem pewny, czy nie będzie potrzebny mocniejszy zasilacz. Mam w pogotowiu oryginał, ale na razie jeszcze, to jest wtyczka od oryginału, ale na razie jeszcze będę chciał podłączyć do mojego serwisowego zasilacza ten sprzęt. Mam tutaj pięć amperów dwadzieścia voltów.
Po pierwsze, czy będzie prąd pływał od razu i czy będzie większy pobór niż pięćset miliamperów. Bo to jest bardzo ważna sprawa. Podłączam wtyczkę, włączam linię. Mam C M O S-a też podłączonego i odpalam sobie power. I mamy od razu jeden przecinek trzy ampera, dwa ampery, zobaczcie. Pięknie to idzie. I co my tu mamy? Mamy obraz, słuchajcie. Mamy dwa i pół ampera i mamy obraz na matrycy. Czyli co? Nie był procesor uszkodzony. Procesor jest sprawny. Problem odnosił się do czegoś innego. Problem był w mostku, który był osadzony na bezołowiu i były niedoluty. Dobra, skręcę do końca komputer. Włożę tutaj dysk twardy klienta, zbootuję system operacyjny i sprawdzę, czy grafika dedykowana działa i, i czy pracuje. Oczywiście nie zapominając o głównej baterii, bo główną baterię też muszę tutaj zamontować. Ale potem już podepnę się na normalnym zasilaczu oryginalnym, ponieważ mój e, O O N nie da rady prądowo tyle wykrzesić z siebie. Laptop naprawiony, słuchajcie. Działa, grafika pracuje. W tym momencie się robiły jeszcze aktualizacje. Jest to angielska wersja Windowsa dziesięć. Jednak procesor jest sprawny. Co było z tym laptopem? Niedolut pod mostkiem. Niedolutowany mostek spowodował to, że laptop podziałał dwa czy trzy dni. Wyszło to w trakcie podgrzewania na moim podgrzewaczu Bakun. Chciałem samym podgrzewaczem ściągnąć układ B G A i hotem. Na pewno by się to udało, ale przy bezołowiu lepiej nie trenować na tej płycie, lepiej nie uszkodzić płyty. Wrzuciłem to na profesjonalną maszynę B G A Jovi i ściągnąłem układ. Układ dopiero zaczął pływać przy około dwustu dwudziestu stopniach, co jednoznacznie oznacza, że układ był bezpośrednio na oryginalnych kulach wstawiony i doszło do po prostu pęknięcia kuli albo niedolutu. Ja bardziej stawiam na niedolut. No cóż, firma, która to robiła, jest dosyć dużą firmą. Nie wiem, dlaczego się wypieli na pana Dominika, bo tak się nazywa klient, mój klient, mój widz. Na pewno nie była to tania naprawa. Nie była to tania naprawa. Nie wiem, jak się losy dalsze po, potoczą. Zdiagnozowałem to, udało mi się namierzyć usterkę. Dosyć nietypowa usterka. Widzieliście, jak ja to diagnozowałem. Trzeba było docisnąć róg układu i laptop po prostu miał większy pobór prądu przy włączeniu. Ale się nie postował. To nie było tak, że ja wcisnąłem ten róg układu i laptop zaczął normalnie sobie funkcjonować. Nie, tak nie było. Było po prostu pływanie od jednego ampera wzwyż i, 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 i w dół. Był restart, był drugi restart, ale nie było postu.
Mam tu list od pana Dominika i wam go jeszcze na koniec przeczytam. Jak to było w wersji właśnie pana Dominika. Rozmawialiśmy przez telefon dwa dni temu. Laptop wrócił po reklamacji od firmy. Twierdzą, że uszkodzony jest procesor. Wcześniej podobno wymienili mostek oraz naprawili linię zasilania. Laptop był włączony może z trzy razy, czyli nie działał trzy dni, tylko trzy razy był włączony i dalej jest ten sam objaw, co przed pierwszą naprawą, czyli uruchamia się z czarnym ekranem. Proszę, proszę o weryfikację, co było w nim rzeczywiście naprawiane i jaki jest teraz problem. Nie przetestowanie sprzętu, moim zdaniem to jest ten problem przez tą firmę. Nie przetestowanie sprzętu, to trzeba gruntownie przetestować, zwłaszcza po, po demontażu mostu. mostu. Zasilanie może naprawiali. Most został wymieniony na nowy prawdopodobnie, albo jakiś refub, ale był na kołach bezołowiowych. I tyle w temacie, słuchajcie. Ta diagnoza nie była tak, tak szybka i fajna, jak, jak się wydaje. Nie było tak, że ja to od razu na to wpadłem. Ja to na to wpadłem przypadkiem, słuchajcie. Takie efekty są bardzo dziwne. Przypominam o tej kartce. Wszystkie sygnały były, łącznie z V R on, z sygnałem, który uruchamia nam przetwornicę na procesorze, a tego napięcia nie było. Dopiero przy coś mnie tknęło i nacisnąłem ten mostek i zaczęła się płyta inaczej zachowywać, więc dosyć hardkorowy przypadek, nie każdy by na to wpadł, pewnie mo- mogłoby dojść tutaj w innym serwisie do wymiany płyty głównej, ale czy to byłoby opłacalne, nie wiem. To jest siedemnasteczka, jeszcze posłuży, mamy tutaj G T X szesnaście sześćdziesiąt, chyba T I, nie mam pojęcia. Cóż, oby jak najmniej takich przypadków, oby jak najmniej takich reklamacji, a jeżeli taka firma robi taki sprzęt, to powinni wziąć to na klatę i powinni to wziąć i przynajmniej zweryfikować, czy padł ten mostek jeszcze raz, więc trudno, a nie opowiadać bajki, że procesor po prostu padł. Hm. To tyle ode mnie. Cześć, trzymajcie się do następnego przypadku. Napiszcie, co sądzicie o takim czymś, o takiej sprawie. Hej, trzymajcie się. Cześć.